Cześć, zapraszam Was do kolejnego spotkania przy kawie. I jak pić kawę, to możemy pić kawę w kawiarni. Wir sind also in der Eisdiele. Eisdiele, czyli właśnie kawiarnia. In der Eisdiele, czyli w kawiarni. No i mamy sezon letni, więc zapewne chętnie zjemy w takiej kawiarni lody. Jak powiedzieć, chciałabym dwie gałki lodów. Jedną gałkę waniliową, drugą gałkę truskawkową. Jeżeli chcemy powiedzieć, że chcemy dwie gałki lodów, powiemy ich möchte zwei Kugeln Eis, czyli ja chciałabym dwie gałki lodów. Ich möchte eine Kugel Erdbeereis, ja, und wir machen eine Kugel Erdbeereis und eine Kugel Vanilleeis. I kulkę, gałkę lodów waniliowych. Czyli Kugel to gałka, Eiskugel możemy również powiedzieć, to znaczy gałka lodów. Eiskugel, zwei Kugeln to dwie gałki, drei Kugeln i tak dalej. Also, guten Appetit!